Witam was wszystkich serdecznie na serii Polski Rolnik. Dzisiaj ma przyjechać laweta właśnie. Ciężarówka, nie laweta. Ciężarówka z wywrotką właśnie i agresywny typek darł się do telefonu, powiedział, że jest zły na szefa, że wywrotki mu nie dał, tylko ciężarówką musi jechać.
Subskrybuj kanał Patroka.
No stop ciężarówką. Ale kiedyś on jeździł ciężarówką firanką i woził różne rzeczy, takie nawozy, nasiona w paletach. A dzisiaj to przywiezie wapno i mi wysypie na pole 62, o tutaj, daleko mam, ale tutaj właśnie chłopem ugadałem i byłem u tego, tam gdzie zamawiałem, ja akurat tam wszystko zapłaciłem i powiedzieli, że załadują wapno i wtedy będziemy mogli akurat zająć się wapnem. Nie wiem, kiedy przyjedzie, bo rozpadał się deszcz i ciężko jest, widzowie. I trzeba nawet deszczu robić. Bo wiecie, może deszcz cały dzień będzie padać, może jutro jeszcze popada trochę, może cały tydzień. A ja muszę tutaj ten łyżkę wziąć. Szkoda, nie mam tej koparki właśnie. Mnie zastanawia, czy ta łyżka, co ja mam, pokażę wam. Tutaj katalog. Czy to pójdzie po wapno? Chyba nie mam. Ja akurat, widzowie, poczekajcie, ja to do sąsiada pójdę i przyniosę razem z sąsiadem. Transport się zrobi. Zaraz się widzimy. Dobra, jest wszystko ogarnięte, sąsiad pożyczył, bo ponieważ że jest akurat mu na razie niepotrzebna. Z 2 miesiące prawie nie używa, bo jest niepotrzebna i traktorem swoim przywiózł akurat. Powiedział, chłopie, nie męcz się rękoma, bo kręgosłup sobie nawrężysz, będzie cię boleć. Ja powiedziałem, dobra, okej, na spokojnie zrobimy. A ja mówię, a jak to zrobimy? On mówi, dobra, ja traktorem podjadę i ci przywiozę. Ja powiedziałem, to dobra, on mówi, da, do czego ci ta łyżka? Ja powiedziałem, że wapno będę akurat ładował. Tylko muszę sprawdzić też katalog, widzowie, czy do mojego rozsiewacza będzie wchodzić wapno, albo pozycja od kogoś innego, jakiegoś sąsiada znowu. Chyba pójdzie do tego wapno, okej. Okay. Płat przeciwdeszczowy mam założony, ja to na 60 sobie założę. Patrokowi dam tego traktora Case'a, bo on umie nim jeździć, bo akurat kiedyś tam u znajomego akurat, u takiego kolegi nim pracował. I on się zna na tym, bo się poszkolił, bo kolega pokazał co i jak.
Ja jadę akurat na te pole. Nie wiem, czy ten facet akurat jest na tym polu, albo go nie ma jeszcze. Nie wiem, czy on zadzwoni telefonem, mnie poinformuje, że jedzie. Skąd ja mam wiedzieć, bo on powiedział, jak dojadę, to dojadę. A potem się rozłączył, bo nic nie powiedział. Ale chciał akurat oczywiście powiedzieć, ale nie zdążył powiedzieć. O, Patrok jedzie. Pewnie już ze cmentarza wrócił. On taką przejażdżkę robi po to, żeby sobie pojeździć, bo ciężko coś mu ten samochód odpala i musi akurat samochód akurat ten rozgrzać. Wtedy lżej będzie mu się odpalał samochód. Patrok sobie ten rozgrzewa samochód. A to mafiozom, to i my ich wypuściliśmy i oni nas się boją. I uciekli i powiedzieli, że nam pieniądze akurat oni dadzą. Powiedzieli, jak nie dadzą, to będą mieli jeszcze większe problemy. Takie, że będą bali się na Wolę Brunowską przyjechać. Że obsrani będą ze strachu. A ja oporowo czekam całodobowo na ciężarówkę z wapnem, tą wywrotkę, ciężarówkę tir. A miała być wywrotka. Miała być wywrotka, ale szef nie pozwolił, bo komuś innemu akurat tam pracownikowi przepisał zlecenie. I się zdenerwował i kłótnia była, bo mi ten kierowca opowiadał. No stop, no stop, a chciał coś innego spróbować. Spróbować tego, co jeszcze nie miał. I tutaj na ściernisko pójdzie akurat wapno i potem orka. Bo widziałem, jak kiedyś to robił Mafia Soles. Witam serdecznie.
Siemano.
Siema, vloga nagrywam jak coś.
O, witam, widzę was serdecznie. Co tam, gdzie przyjechałeś tutaj, szufelko, co będziesz robił?
Ja będę wapno robił, czekam
A.
na kierowcę ciężarówki tirem z przyczepą wywrotka, żeby mi tutaj wysypał wapno.
Ty, jadę do sklepu, coś chcesz?
Tak chcę, kup chipsy, lejsy ostre strong i kup mięso na obiad, to się spaghetti się zrobi i makaron to mam.
No, no, no. O. Ty, to w piątek sobie tego, to jeszcze Coca-Colę i piwko kupię, o, zeróweczkę.
A, Coca-Colę kup. Dobra. Dobra, ja alkoholu nie piję, bo uczulenie mam.
Dobra. No, ale mówię, serweczkę, serweczkę.
Dobra, owocowe jakieś, zwykłe nie kupuj, bo niedobre.
No, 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 no. Dobra, elo.
Elo. Jak będzie widział tego kierowcę z wapnem, to mi powiedz, albo mu powiedz, żeby zadzwonił.
Dobra.
Ja tu poczekam, ja przyjadę akurat 60. Widzimy się, widzowie, w 60. Dobra.
Się fajnie ogląda.
No. Dobra, ja już jestem.
Widzowie, ja z buta przyszłem. Rowerka nie wziąłem, bo miałem jakiś rower, ale ukradli mi w lesie, jak byłem na grzybach. Jakiś bezdomny mi wziął rower i powiedział, że rower w lesie wyrósł, jak grzyb. <laughs> Wszyscy tak mówią. Wszyscy by chcieli, żeby w lesie John Deere, żeby się pojawił po deszczu. A potem się okaże, że był na grzybach i że to okradziony. A ja czekam akurat na telefon, żeby przyjechał akurat tym wapnem. Nie dokończył zdania, bo coś z telefonem się stało pewnie. Pewnie coś mu się kliknęło. Jakiś klawisowy telefon był, bo słyszałem takie pik, pik, pik. Tak jakby klawiszami klikał. Jakiś chłop, który nie umie dotykowych telefonów używać. Ale Patrok się rozpędził. A z hamulce mocne ma. A zahamował mocno. Bo Patrok jedzie do sklepu od tam. Do tego sąsiada. Ja u jednego sąsiada pożyczałem. Patrok jeździ, bo musi rozgrzać samochód, wtedy będzie szybciej akurat odpalał. Albo był Patrok, tylko ja nie zauważyłem i sobie jeździ z tymi zakupami. Skąd ja mam wiedzieć? Trzeba jego akurat oczywiście się zapytać, całodobowo informację. I te pole kiedyś sobie widzę tutaj kupię, bo jakieś pole drugie przy gospodarstwie też by się przydało. Ale zobaczymy, co widzowie wypowiedzą się na temat tego dzisiejszego oczywiście operowego vloga całodobowego. Ja zatrąbię, żeby Patryk słyszał. Pewnie nie słyszy tak bombi akurat mega kolizem te piosenki, te operowe zajebiste są i mi się podobają. Bo to jego fan jest. A niedługo to widzowie na dożynki pojedziemy, bo Megakolis ma akurat grać koncert. A Grozetor powiedział, że nie da rady, bo nogę złamał, bo się poślizgnął. O jakiś asfalt mokry się poślizgnął i złamał nogę. Znikł Patrok. XD. Tak się rozpędził, że na moich oczach znikło. Tak jak pstryk, jakby się zeteleportował. Tak odsuwał. Tak jak duch. Pojawił się i znikł. A, rozpędził się i jeździ, jeździ, jeździ i połamie sobie samochód. Do rowu wjechał i nic się stało i komuś po polach jeździ. Uważaj.
Sorry, sorry.
Zarysowałeś Ursusa.
Nie zarysowałem.
Nic widzę nie stało się, Ursus jest zdrowy i nic się nie stało, żadnego wypadku nie ma. Patrok tak jeździ, że BHP jest, że bezpieczeństwo i nic się nie psuje. Wjeżdża na pole i potem będzie afera z sąsiadami.
Że będą się kłócić, że pola zostały.
Szybciej tam.
Szybciej to lodziarnią, bo się rozmrozi rezyna. Szybciej to bym z buta doszedł. Szybciej bym doszedł niż Patrok by dojechał. Szybciej Patrok tą lodziarnią. Dobra, a gdzie ten facet jest? Oto te zboże. Nie zboże, tylko te wapno.
Nie wiem, nie wiem. O, jak siadł Ursus.
Widziałeś go?
Nie, nie widziałem.
Wsiadł Ursus, bo jest błoto akurat. I musimy w takich warunkach robić. Co ja poradzę. Trzeba żyć tym.
Czekaj, ja ustawię fajnie kejsika sobie.
Dobra, ustaw. Tylko kiedyś to da radę akurat błocie, bo było akurat testowany i nagrywałem z tego akurat odcinek. Jeździ Patrok, jeździ, jeździ, paliwo marnuje, a jest drogie. A mojego nie będzie brał, bo szybciej się zepsuje. Bo ja mam typowo do ciągników.
Czekaj, ja sobie tylko...
Dobra, widzimy się jak będzie wapno.
Czekaj.
Dobra, widzowie, już jest niedaleko, dzwonił telefon, ale nie nagrywałem tego. Powiedział, że tam koło tego sklepu, tam gdzie się maszyny rolnicze się kupuje koło prywatnego domu u prywaciarza, co ma podpisaną umowę New Hollandem na handel tymi też maszynami. Używane inne też maszyny też u niego można kupić. I też jest warsztat, też u niego można naprawiać samochody. I powiedział, że jest na tej drodze. Tam gdzie większość samych pól jest. I widzę, coś tam jedzie. Coś czerwonego widzę, coś się tam akurat porusza się. Jest, opór jedzie. Dlaczego opór? Bo ma koguty włączone. 1000 litrów zamówiłem. Jakoś tak. Na oko tak powiedziałem, tak jak zapamiętałem. Chyba 1000 albo 10 tysięcy. Tyle akurat gdzieś wapna będzie. Tyle zamówiłem, bo tyle jest potrzebne. Starczy mi. Jak przyjechał akurat. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tutaj Mirek, transport sypki.
Witam, witam. Jadamy.
Witam serdecznie, tutaj do pana dostarczyliśmy wapno, tam 1000 litrów było.
Witam, witam. Dobra. Dobra. Ja myślałem, że 10 tysięcy.
Gdzie można...
A pan może tutaj, tutaj, w tym miejscu, tak. Tutaj, bo tam gdzie pan stoi, to jest mieć wyjazd i wjazd akurat ciągnikiem. O tutaj, o tu.
To chwilę, ja tylko wykręcę.
Dobra, panie kierowniku.
Jedzie, jedzie. Muszę uważać akurat, żeby mnie nie potrącił. Jakiś taki nerwowy był, taki, że mu się śpieszy. Pewnie szef go gania, że na czas nie będzie, to akurat zostanie zwolniony i nie będzie mógł wywrotką, akurat kamazem jeździć. Takim zestawem musi często jeździć.
Tutaj?
Nie, dalej, bo pan do rowu wysypie. Jeszcze, jeszcze, do przodu.
A.
Tam jest rów. Jeszcze, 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 ja panu tam pokażę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak troszeczkę po środku. Ciężko ma, bo bagno jest. Akurat pada deszcz. Powolutku, żeby pan się nie zakopał.
Tutaj.
Jeszcze, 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 jeszcze. Ja powiem gdzie. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze. O, tutaj poproszę wysypać. Ja już proszę pana akurat już płaciłem tam na firmie. Panu u szefa byłem, tam była kasjerka, to zapłaciłem. Bo ja u was byłem tam na firmie.
Chwilę.
Wiecie, to są chwile, chwile, borony jak motyle. Ja jeszcze zrobię mi zdjęcie tej ciężarówki. Ja sobie pokażę oporowo, jak jest wysypywany. Idzie, patrz. Ja chcę tak ładnie zrobić zdjęcie. Szkoda, nie udało się, bo czasami nie zdążę. Oto tyle, widzowie. Do widzenia.
Poczeka pan.
Tak? A coś jeszcze?
Tutaj jeszcze trzeba fakturkę podpisać, że tutaj tu było to wysypywane u pana.
Aha. A tam nic nie mówiła akurat pani od kasjerki. Ta u was, co byłem. To ja wejdę tutaj, to podpiszę, pan niech da, dobra?
Chwilę pan, bo ja tu muszę odpisać dla kolejnego klienta.
Jeszcze za transport akurat widzowie muszę podpisać. Bo ja za transport też akurat zapłaciłem.
Dobra, proszę bardzo. Tutaj długopisik, karteczka i tylko podpisik tutaj na górze i po środeczku.
Dobra. Dobra, podpisane.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, Bóg zapłać, dobry człowieku. Niech Bozia zdrówko panu da. Bezpieczeństwo na drodze też. Amen. I elegancko. Chyba fajne zdjęcie zrobiłem. Zobaczymy, wybiorę i będę zadowolony. Czekam na Patroka, bo powiedział, że z buta przyjdzie. A ja sobie ustawienia kamerki tutaj włączę i ustaw na -1. I sobie 60 podjadę, bo pod niego mam więcej akurat masy.
Daję radę. Żeby akurat się nie zakopał. Ja kultywację, chyba kultywację albo orka robiłem, nie pamiętam, ale trasie się kopał. Odcinek z tego akurat nagrywałem, jest na moim kanale, możecie obejrzeć. I robię to od razu, żeby po prostu nie zmokło wapno, ale nic się nie stanie, bo niektórzy nawet mokre byli. O, Patroka słyszę.
Kurde.
Troszeczkę jest mokre, ale się nada.
Kurde, o, już przyjechał. Siema.
Siema, już byli.
Byli już? Dobra, dawaj, syp, ja będę, daj, ja już.
Byli i się zmyli.
Dawaj, będę sypał zaraz tobie.
Ja sypnę jedno.
Jeszcze ja sobie oporowe zdjęcie zrobię.
Dla widzów to zrobię. Dobra.
Dobra, o, dobra. Jeszcze tam chcesz, żebym ci sypnął?
Chodźcie, ja się kopię. Zaraz sprawdzę. Muszę chudy włączyć. Jeszcze. I te informacje o powietrzu, ile jest procent wyładowania, ile jest procent załadowania, bym chciał to usunąć, to napiszcie, jak to widzę zrobić. Bo ja od tygodnia tym się męczę, żeby to wyłączyć. Do tyłu, do tyłu, bo wybiję szybę w traktorze. On nic nie zrobił, tylko pobujał. Dobra, już. A reszta wysypy do wapna. <laughs> Daję radę. Jak będę szybko jechał, to nie będę się kopał. Bo ja szybko jadę po to, żeby szybciej robotę zrobić. Żeby mi pierdzielenia było przy tym polu. Przez to, żebym się nie zakopał. Widać, że obniżył mi się na dół, bo gleba mokra. Że nisko jest. Przez to, że jest mokro, jest bagienko. Nawet dobrze poleciało akurat, prawie na całe pole. Tyle mi wystarczy, jest, bo Patrok akurat wyliczył, ile tego będzie na polu. I na oko to zrobił i starczy, jeszcze coś zostanie. I się obawiam, żebym się znowu akurat się nie zakopał, ale na spokojnie, nie bój ta żaby. Teraz jadę do Patroka, będzie Patrok akurat mi tutaj załadunek robił kolejny. Będzie trzeba nasypać, tutaj zrobić i tam, akurat tam gdzie mi się skończyło. I tam akurat, tam gdzie mi się skończyło, tam akurat od razu pojadę i prysnę. Tego wapna rozsieję i tutaj. A potem wapno pójdzie pod orkę. My obornika nie mamy, to trzeba wapnem akurat robić. Jak będzie obornik, to sobie obornikiem się pobawimy. A ja poczekam oporowo na załadunek.
Kolego, podjeżdżaj. Ja tutaj... Dobra, jeszcze. Jeszcze połowę whisky. To wchodzi 1,5. Pół. Aż do 100% akurat, bo mam 937 litrów wapna. Ile tutaj wchodzi? 1390, dobra. Może być. Takie 92% może być. Akurat to starczy. Ja pojadę tam. Jak tam skończę, to tutaj pojadę tam, gdzie teraz jadę. Teraz co widzisz, na taki zawrócę i rozsieję. I na dzisiaj to będzie fajran. Bo też muszę dać kamerę Patrokowi. Bo Patrok ostatnio chciał telefonem, ale namawiałem go na kamerkę GoPro, żeby mi nie usunął akurat materiału, żebym akurat miał nagrane. I zatrąbię. Oporowo. Moje ulubione słowo i często akurat będę mówił. Bo robota idzie. Ciężko, bo błoto jest, ale daję radę, ale się nie poddaję. I szybko robię, żebym się nie zakopał. A Patrok drifty robi. Żeby tego kiesika rozwalić. Żeby uszkodzić, żeby zepsuć. Bo ja na to akurat nie mam pieniędzy. Na naprawę.
Odkupię.
I sąsiadowi presnąłem, trudno. On też miał zaplanowane wapno. Powiedział, że ja zrobię u siebie. Pytałem się kawałek jak pójdzie. On powiedział, nic się nie stało, bo ja też akurat będę wapno rozsiewał i takie same kupywał. I Patrok...
Już tutaj na CBCB dodamy.
Dobra, ja już jadę akurat na dostawę wapna i dogrywam, bo kamerka mi wyłączyła nagrywanie, ja to dokleję. Jadę i będę tutaj tak jechał. Będę, po prostu załaduję i od razu będę sypał i pojadę tam gdzie mi się skończyło. I wtedy będzie koniec oczywiście wapna na tym polu. I tyle oczywiście na odcinek będzie koniec. A jeszcze tutaj tam gdzie Patrok stoi. Też trzeba akurat wapno walnąć. Sypuj, prezesie. Zrób z tego, żeby było 100%. Akurat, żeby wszystko akurat starczyło, bo mam 937 litrów. A 100% to nie wiem ile jest, bo wypadło mi z głowy, ale było, ale nie patrzyłem, ale się zmyło.
86. Może być. 100, 1300.
Daj mi teraz porobić.
Dobra, mas. Ja tutaj sobie takie fajne ujęcie sobie porobię. Takie po prostu tak nagrać po prostu, żeby sobie popatrzeć. A nie lepiej było od tej strony jechać i tam do końca? Jak woli, to rób jak uważasz.
Dobra, tam się.
A ja sobie pochodzę ładnie i fajne ujęcie nagrywam. Tak, nie wiem, dlaczego to się nie brudzi ładnie, akurat tego moda mam. Chyba nie tego soba co pobrałem. Na realistyczne brudzenie. Światło zapalę, żeby widzowie widzieli. Żeby nie mówili, że u nas jest dupa u murzyna, że ciemno. Zostawcie łapkę w górę i suba. Jak jeszcze ktoś nie robi, zostaw napis komentarz, to ciebie pozdrowię i będziesz wyświetlony akurat twój komentarz. I stryk. Zdjęcie na policję. Żeby policja wiedziała, że rolnicy pracują, żeby nas pilnowali, żeby było bezpieczeństwo. A nie miastowy wypadek zrobi i uszkodzi ciągnik. Ładować?
Ta.
Dobra, poczekaj, kamerę ustawię na normalną. Siadam. I oporowo ładujemy. Znowu o tym mówię, oporowo, całodobowo, bo to zajebiste słowo i moje ulubione. Coś nie łapie. Pewnie źle ustawiłem. Dawaj, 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 dawaj. Coś nie idzie, jak ty to zrobiłeś?
Daj, czekaj. Tam trzeba taki guzik dać. Daj, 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 daj.
A, już, już, już poszło. Już kliknąłem.
No.
Oparłem rękę i przypadkowo się coś kliknęło.
No bo tam pod łokietnikiem jest ten taki przycisk i tego i on tam się włączy, żeby ta, bo ta szufla jest taka inna, nie?
Wiem, bo sąsiad też mi tak mówił.
I dlatego. Dobra, już, już, czekaj, bo tu tylko wystarczy, że ja sobie patrz.
A tutaj tam, gdzie my jesteśmy, też trzeba rozsiać.
To cyknę, pyk.
Będzie biały oporowo całodobowy traktor.
O!
Case. Poleciało, ale Damian jest cały czysty, tylko ciągnik brudny. Ale deszczyk umyje.
Dobra. Dawaj, wracamy na chatę.
A tym wapnem to na przyczepę się wywiezie. Wracamy na chatę i A zakupy gdzie masz?
Do lodówki wszystko w domu jest.
Aha, dobra, dzięki. Tutaj jest gospodarstwo na sprzedaż akurat. Bo chłop się... Nie wiem, czy się wyprowadza, czy nie, ale tak słyszałem, pewnie jajca sobie robią. Pewnie jakieś plotki, jakieś kłamstwa. Nieprawdę mówię. Pewnie nigdy się nie wyprowadzą. Pewnie jak był pijany i tak mu się powiedziało. Po pijaku człowiek nie myśli, głupoty gada. Bo ja akurat to już zauważyłem. Koguty włączę dla bezpieczeństwa. Bo Ursus jedzie wolno, ja jadę szybciej. I będę chyba tyle kilometrów na godzinę jechał tyle, co Ursus. Ja szybko nie będę jechał, żeby do wypadku nie doszło, żebym go nie uszkodził, bo to legenda polskiego rolnika. Polskiej wsi. Bez niego to polskiej wsi nie będzie. Musi być klimat polski. No i gitara. Ja trochę obniżę, żeby widział go. Ja włączyłem koguty dla bezpieczeństwa, żeby kierowcy inni widzieli. Żeby stłuczki nie było wypadku, żeby pilnowali się. Że wracają akurat z pola, że skończyli oczywiście wapnować. No, wapno skończyliśmy akurat robić. Patrokowi dałem, bo Patrok mało akurat robi, ma chęć akurat w polu popracować i postanowił do siebie akurat.
Halo, halo, CB? CB? Działa, działa, bo ja mi tu no, bo ja tu jechałem w 60 i mi do tego, za krzesło wpadłem i musiałem się schylać, kurde.
Halo, halo? Działa, działa. Aha.
Nie, może widziałeś.
A ja mówiłem na temat twojego odcinka, że masz chęć akurat robić w polu. I chciałem dać ci kamerkę.
Ale no, bardzo, bardzo.
No. Sumi u ciebie tam, czy u mnie to normalnie?
Nie, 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 wszystko jest git. Tu CB działa.
No. Dobra. Rozłączył się. Sumi, bo się rozłączył. I pędź. Pędź ręce. Eci peci, dobre dzieci. Tylko na gospodarstwie ma SPS, ale się nie poddam. Nie zepsuję tego challenge'u.
To chciałem usunąć, to co teraz się pokazało, żeby mi się nie wyświetlało. To napis jak umiesz, jak jest gra z 19. Dobra, idziemy do domu i potem idziemy pracować. I Patrok myje mój samochód. A koguciki zapomniałem gasić. Bo Patrok był jeszcze wcześniej akurat na początku filmu, go nie było, bo pojechał akurat na cmentarz do dziadka. Ja też byłem, ale nie nagrywaliśmy. Bo tam jest akurat zakaz.
Tak.
Elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się do następnego odcinka, zostaw łapkę w górę i suba i komentarz.
Trzymajcie się widzowie, elo, elo.
Do następnego odcinka, Merry Christmas.